Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu. O chwale niebieskiej Najświętszej Maryi Panny. Sługa. Najświętsza Panno, króluj na wieki w niebie. Króluj nad patriarchami, których przewyższyłaś wiarą i wiernością Panu Bogu. Nad prorokami i apostołami, boś ich przewyższyła w gorliwości. Króluj nad męczennikami, ponieważ większe było Twoje niż ich męstwo, nad dziewicami, któreś przewyższyła czystością. Króluj nad wszystkimi sprawiedliwymi, których przewyższyłaś w pokorze, nad wszystkimi aniołami, boś od nich była wyższa w posłuszeństwie, nad wszystkimi serafinami, ponieważ przewyższyłaś ich w miłości. Podziwiam ten wspaniały tron, na który jesteś wyniesiona i oddaję Ci cześć głęboką. Z niego, przez swoją moc Boga, stajesz się ucieczką grzesznych i podporą sprawiedliwych, nadzieją strapionych, lekarstwem na grzechy i ratunkiem dla wszystkich ludzi. Błogosławię i wielbię Pana, że Cię wyniósł do tak niezmiernej chwały, że z Jego woli uczestniczy w niej również Twoje ciało jeszcze przed powszechnym zmartwychwstaniem. W tym czystym ciele sam Bóg raczył stać się człowiekiem, zatem słusznie było ono zachowane od zgnilizny grobowej. Kto jednak zdołał pojąć kiedyś tę wielką chwałę? Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdołało pojąć, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Jeżeli już chwała świętych przewyższa nasze pojęcie, to tym trudniej pojąć, co Bóg przygotował dla ciebie. Ty bowiem umiłowałaś Go więcej niż wszyscy święci razem. Twoja chwała odpowiada i wysokiej godności, i wielkim Twoim zasługom. Aby ocenić tę chwałę z największego punktu widzenia, dosyć jest powiedzieć, że Bóg uwielbił swą własną matkę.
Jednak u świętych stopień chwały mierzy się wielkością ich zasług. Podobnie Twoje wywyższenie trzeba mierzyć według Twych cnót nadzwyczajnych. Ty masz w niebie osobny stopień chwały i zajmujesz wyjątkowe stanowisko. Prawda, zawsze jest ono nieskończenie niższe od Pana Boga, ale niezmiernie przewyższa wszystko, co nie jest Bogiem. Od Jezusa otrzymałaś moc rozkazywania Jemu samemu. Stąd przystało, abyś miała również prawo rozkazywania aniołom i świętym. Jakże ochotnie jedni i drudzy są Ci posłuszni i oddają Ci cześć należną. Z zachwytem uznają Twą władzę nad sobą i służą Ci z miłością serdeczną, co bardzo podoba się samemu Bogu. Święci bezustannie uwielbiają Boga za osobliwe przywileje i łaski, których Ci udzielił. Nieustannie oddają Mu cześć za niezwykłe i chwalebne zaszczyty, którymi Cię zdobi. Ileż okrzyków radości i wesela zawiera się w ich pochwałach, które Ci składają. Jakże serdeczne uczucia żywią oni ku Tobie. O, wszyscy bardzo pragną, aby ludzie na ziemi poznali Cię tak doskonale, jak znają Cię święci w niebie, aby wszystkie serca ludzkie dały się pozyskać dla Ciebie i wszędzie zgodnie Cię czciły. Umiłowana Królowo Niebieskiego Syjonu, czy będę miał szczęście ze świętymi wyśpiewywać pochwalne hymny na Twoją cześć i Twojego Syna? Czy kiedyś będę uczestniczył w niewymownym Twoim szczęściu? Maryja. Synu mój, często myśl o szczęśliwości wiecznej, którą Bóg Ci gotuje w nagrodę za męstwo i stałość w Jego służbie. Ta myśl pobudzi Cię i doda Ci siły w walkach, które musisz podjąć, aby pokonać przeszkody na drodze do swego zbawienia. Myśl często o wielkości tego szczęścia. Ta chwała w nieskończony sposób wynagrodzi wszystkie upokorzenia. Ten skarb zapłaci stokrotnie za wszystkie niedostatki i nędze i ów spoczynek będzie nieustannym wytchnieniem po wszystkich pracach. Pociecha w niewypowiedziany sposób osłodzi wszystkie cierpienia.
Sam tylko Bóg jest wielki i On jedynie może dać wielką i prawdziwą zapłatę. W piekle karze On jako Bóg, w niebie wynagradza po Bożemu. O mój synu, jeśli ci się powiedzie szczęśliwie sprawa twego zbawienia, będziesz oglądał Boga, posiadał Go i miłował. Nigdy się nie nasycisz Jego widzeniem, posiadaniem i miłowaniem. Bóg dla ciebie jest zawsze tym samym, ale błogosławieni będą odkrywać w Nim ciągle coś nowego. W pełnym zachwytu mieszkaniu niebieskim są same rozkosze bez bólu i radości, bez smutku. Jest spoczynek bez niepokoju. Spokój bez obawy i używanie szczęścia bez znudzenia. Nie ma tam innych pragnień i uczuć, jak tylko Boże. Bóg jest wszystkim we wszystkim. Błogosławieni znajdują w Nim wszystko i razem z Nim są bogaci, mocni i szczęśliwi. Pracuj, mój synu, pracuj bez wytchnienia dla osiągnięcia tej szczęśliwości. Nie mów tak. Już długo walczę, odniosłem tyle zwycięstw, czy nie uczyniłem już dość? Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Sługa. O Panno, po Jezusie Ty jesteś mą nadzieją i moim życiem. Uproś mi wytrwanie w służbie Bożej, a po tym wygnaniu racz mi okazać Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego. Już samo ubogacenie duszy jest łaską przed smakiem nieba i pozwala jej zakosztować boskich słodyczy. Czymże dopiero będzie oglądanie i posiadanie samego Jezusa? Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.